E T F-y to jedne z najpopularniejszych metod inwestowania, pozwalające posiadać ekspozycję na szerszy rynek oraz zdywersyfikować portfel już od jednej posiadanej sztuki. Ale mało kto zastanawia się nad tym, czy E T F może upaść, albo czy może cię oszukać w taki sposób, że cena aktywa będzie rosła, a cena E T F-u będzie spadała. Zapraszam do oglądania, ale zanim zaczniemy, czołówka. W okresie dużej hossy na rynkach, na których rośnie niemal wszystko, oczy wielu inwestorów kierują się ku E T F-om. Po co konstruować samemu portfel na przykład amerykańskich spółek, oceniać co kupić, co odpuścić, w jakich proporcjach je kupić, żeby portfel dobrze zdywersyfikować, skoro można po prostu kupić iShares Core S and P pięćset i mieć ekspozycję na cały amerykański rynek S and P pięćset. Wtedy my, jako inwestorzy, możemy korzystać na wzroście całego rynku bez ryzyka, że te dwie, trzy spółki, które akurat wybierzemy budując portfel samemu, będą radziły sobie gorzej niż cały indeks. Ale czy taki E T F może upaść, albo czy jego cena może zacząć poruszać się inaczej niż rynek, o który się opiera? Zanim do tego przejdziemy, czyli do najważniejszego tematu dzisiejszego odcinka, musisz zrozumieć, w jaki sposób E T F-y naśladują cenę instrumentów. E T F w najprostszych słowach to instrument notowany na giełdzie, który kupujesz i sprzedajesz w trakcie sesji giełdowej. Dokładnie tak samo jak kupujesz i sprzedajesz wszystkie inne akcje. Cena E T F-u zależna jest od wartości tego, o co dany E T F jest oparty. Tak więc cena E T F-u na WIG dwadzieścia zależna będzie od wartości indeksu WIG dwadzieścia, a cena E T F-u na obligacje skarbowe U S A od wartości tych obligacji. Kupując jeden E T F, automatycznie stajesz się współwłaścicielem wielu spółek czy też innych aktywów naraz. Ułamkowym, ale mimo to masz ekspozycję na cały rynek. Jesteś więc dobrze zdywersyfikowany. No i E T F-y są zazwyczaj bardzo tanie w utrzymaniu. Opłaty są dużo niższe niż w typowych funduszach inwestycyjnych zarządzanych przez ludzi. Ta opłata oczywiście nie jest pobierana dodatkowo z twojego konta, nie musisz nic płacić osobno. Po prostu jest ona automatycznie odejmowana od wartości E T F-u, a inwestor nie widzi tego poza tym, że osiąga odrobinę niższy wynik. Taka opłata to roczny procent wartości inwestycji, ale najczęściej wynosi ona setne części procenta, typu trzy setne albo pięć setnych. A w jaki sposób E T F-y naśladują rynek? Mamy dwie możliwości: fizyczna replikacja albo syntetyczna replikacja. W przypadku fizycznej fundusz naprawdę kupuje wszystkie akcje spółek z indeksu, który śledzi. Bierze na przykład akcje z indeksu WIG dwadzieścia i kupuje je w takich proporcjach, w jakich występują one w tym indeksie.
To jest bardzo przejrzysta i bezpośrednia metoda, a ponieważ w majątku funduszu naprawdę znajdują się te akcje, to jest on bardzo dobrze zabezpieczony. Druga metoda, czyli syntetyczna replikacja, to używanie kontraktów terminowych albo swapów. Zawierane są one z bankami inwestycyjnymi, które zobowiązują się wypłacić wynik danego indeksu, dzięki czemu odwzorowują one rynki bez konieczności kupowania prawdziwych akcji. Te metody stosowane są w przypadku rynków, które są trudne do fizycznego kupienia. Taka metoda jest jednak bardziej ryzykowna, bo oprócz zwykłego ryzyka spadku wartości danego instrumentu, dochodzi nam jeszcze ryzyko niewypłacalności kontrahenta, z którym dany kontrakt został podpisany. I w tym miejscu przechodzimy do meritum, czyli do upadku E T F-ów. Jak taki E T F może upaść? Jeżeli jest oparty o prawdziwe akcje, to nawet jeżeli firma nim zarządzająca zbankrutuje, jej akcje przechowywane są oddzielnie, więc po ich sprzedaży pieniądze zostaną zwrócone inwestorom. Ale jeżeli E T F jest syntetyczny, oparty na kontraktach, to sprawa jest dużo bardziej skomplikowana. Niektóre E T F-y korzystają z dźwigni, żeby przynosić zysk w wysokości wielokrotności wzrostu danego instrumentu. Takie lewarowane E T F-y, na przykład indeks razy pięć, w przypadku długotrwałych, niekorzystnych spadków na rynku mogą praktycznie wyzerować ich wartość. Kurs spada do groszowych wartości, a fundusz albo robi odwrócony split, żeby sztucznie podnieść wartość jednego udziału, albo po prostu go zamyka. Ale są takie typy E T F-ów, które z założenia skazane są na porażkę, albo przynajmniej ryzyko takiej porażki jest bardzo wysokie. United States Natural Gas Fund, czyli U N G, amerykański E T F mający odzwierciedlać cenę gazu ziemnego, w dwa tysiące dwudziesty pierwszy wiek wchodził z ceną na poziomie pięciu do sześciu tysięcy dolarów. W dwa tysiące ósmym cena dobiła aż do ośmiu tysięcy, a potem zaliczyła spektakularny spadek. Wykres tego nie pokazuje z uwagi na długi horyzont czasowy, ale w czasie tego kilkuletniego spadku wielokrotnie następowały odbicia, w których to inwestorzy wierzyli, że wszystko zaraz wróci do normy. Nie wróciło. Cena E T F-u w tej chwili wynosi dwanaście dolarów. Spadła o ponad dziewięćdziesiąt dziewięć procent. A co z cenami gazu, o które ten E T F był oparty? Też spadły o taką wartość? Oczywiście, że nie. W dwa tysiące dziewiątym roku cena gazu wzrosła z trzech dolarów do pięciu dolarów i pięćdziesięciu centów, czyli wzrosła o niemal sto procent. W tym samym czasie cena E T F-u U N G spadła z ponad dwóch tysięcy do niewiele powyżej tysiąca dolarów. Wszyscy inwestorzy potracili majątki. Jak w ogóle do tego doszło? U N G, jak niemal wszystkie E T F-y oparte o surowce, swoją wartość opierają o kontrakty futures na dany surowiec. Takie kontrakty mają określony termin wygaśnięcia, więc fundusz musi je rolować, czyli sprzedawać te, które zbliżają się do wygaśnięcia i kupować kolejne z dłuższym terminem. Na surowcach występuje układ rynkowy zwany contango. Kontrakty futures na bardziej odległe daty są droższe niż te z krótszym terminem zapadalności. Zatem na każdym rolowaniu fundusz traci pieniądze, nawet jeżeli cena spot surowca pozostaje bez zmian. Taki koszt nazywany jest roll yield i działa on destrukcyjnie na wartość E T F-a.
W przypadku U N G dużą rolę zagrała jeszcze jedna kwestia. W latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące ósmego ten E T F cieszył się bardzo dużym zainteresowaniem wśród inwestorów. Tak dużym, że U N G przestał sprzedawać kolejne jednostki, bo napływ kapitału przekraczał ich możliwości. W efekcie czego, ponieważ liczba jednostek była limitowana, a popyt olbrzymi, cena zaczęła odbiegać od surowca, o jaki się opierał. Wzrosty zaczęły się robić nieracjonalne. Późniejszy spadek to kombinacja odpływu kapitału i negatywnego działania contango i roll yield. Czy był to jedyny taki przypadek w historii? Oczywiście, że nie. Było tego dużo więcej. U S O, czyli United States Oil Fund, miał strukturę niemal identyczną jak U N G, tylko oparty był o ropę W T I. W czasie kryzysu COVID dziewiętnaście i krachu na rynku w dwa tysiące dwudziestym roku doszło do rekordowego contango. Ceny kontraktów terminowych były ekstremalnie tanie, bo nikt nie był w stanie odebrać ropy. Zaś długoterminowych drogie, bo wszyscy liczyli na odbicie cen. Fundusz na rolowaniu stracił majątek i spadł o ponad dziewięćdziesiąt procent. V X X, czyli dokładniej I P A F Series B, S and P pięćset, V I X Short Term Futures E T N. Oparty jest o kontrakty futures na zmienność. Czym są takie kontrakty? Indeks V I X to indeks zmienności obliczany na podstawie cen opcji na dany rynek. Wysoki V I X oznacza, że inwestorzy spodziewają się dużych wahań zarówno w górę, jak i w dół. Niski V I X oznacza, że rynek jest spokojny, w trendzie bocznym. Na takich kontraktach zawsze występuje contango. Prawdopodobieństwo wzrostu zmienności w krótkim okresie jest znacznie niższe niż w długim okresie. Zatem taki E T F na każdym rolowaniu będzie tracić pieniądze. W długim okresie straci niemal wszystko, dlatego regularnie musi przeprowadzać odwrócone splity, żeby sztucznie podbijać cenę akcji. W krótkim okresie pozwala on zarobić, jeżeli akurat wstrzelisz się w okres zaraz przed wzrostem zmienności, ale w długim okresie stracisz niemal na pewno. Takich przypadków jest więcej, ale wszystkie łączy jedno. Ich struktura powoduje, że są one bardzo ryzykowne. Koszty, jakie ponoszą, żeby naśladować rynek, zjadają cały zysk, jaki generują. Dlatego jeżeli masz kolegę, początkującego inwestora, który nie wie, od czego zacząć swoją przygodę na giełdzie i mówisz mu standardową formułę kupuj E T F-y, one są bezpieczne, to przypomnij sobie ten film. Nie każdy E T F jest bezpieczny. Nie każdy E T F naśladuje rynek w idealny sposób i nie każdy E T F ma niski koszt zarządzania. Wiele z nich, w szczególności tych syntetycznych oraz opartych na surowce, mogą doprowadzić cię do bankructwa. Dlatego wybierając E T F-y, pamiętaj, żeby uważać, co kupujesz. A na koniec standardowe pytanie. Czy ty inwestujesz w E T F-y? A jeżeli tak, to w jakie? Zachęcam cię też do zostawienia łapki w górę, jeżeli film ci się podobał i suba na kanale, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Cześć!